Witam moi kochani. Z tej strony Nyga. Dzisiaj wam pokażę, jak pobrać za darmo Bandicama. Więc wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową. Musimy trochę poczekać. Włączamy ją i wpisujemy tutaj. Ok, więc wpisujemy bandicam kropka com. Klikamy download lub buy Bandicam license przez licencję. Yy, klikamy download Bandicam i klikamy download one Softonic. Przekierowuje, przekierowuje nam nas do soft, Softonika. Zapisujemy, przyciskamy, dajemy tak, przyciskamy OK i klikamy dalej. Zgadzam się, dalej, zainstaluj i nam zainstaluje. Później uruchamiamy nam, uruchamia nam Bandicama. I tak właśnie Bandicam wygląda. Yy, no, tak wygląda Bandicam. Yy, polecam wam ustawić na zawsze na wieżę, czyli nie ten, oznaczcie to wszystko. To całe oznaczcie. I teraz przechodzimy do wideo. Yy, zaznaczamy klawisz skrótu nagrywania stop, klawisz skrótu pauza i pokaż kursor. Dodaj obraz, obraz z kamerki, ale ja kamerki akurat nie mam, więc mam zaznaczone i tak, tak. Yy, klikamy ustawienia. Yy, rozmiar yy, możecie sobie yy, ustawić na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Ja mam na tysiąc dziewięćset dwadzieścia na no, tysiąc osiemdziesiąt, bo mam taki właśnie monitor. Inni możecie sobie, na przykład możecie sobie ustawić, jeżeli macie, jeżeli chcecie w mniejszej jakości nagrywać, to ustawcie sobie na e, różne takie e, jakości. Boże, nie wiem, jak to się nazywa, zapomniałem. Dobra, następne to jest kodek. Też nie wiem, o co w tym chodzi. Jakość. Ustawcie sobie na osiemdziesiąt, żeby was było lepiej słychać i widzieć.
E, mono sobie ustawi, ustawcie, bo to będzie was lepiej też słychać. Częstotliwość. E, fu, e, źle tu mówiłem, w kodeku, raczej w jakości nie będzie was dobrze słychać, tylko będzie lepiej widać filmik. Boże. E, mono, ustawcie sobie na mono, będzie was lepiej słyszeć. Częstotliwość cztery tysiące osiemset, e, czterdzieści osiem tysięcy herca. Kodek M P G jeden L dwa. E, bitrate trzydzieści dwa K P S jakoś tak. I ustawcie sobie na format pliku A V I, a nie w M P cztery. Jeżeli je chcecie. Kto co woli. A następne są obrazy. Możecie je ustawić, e, ustawcie sobie klawisz skrótu i J P G. Jeżeli chcecie pokazać kursor myszy, to ustawcie na kursor myszy. Ja akurat nie chcę, więc oznaczam. E, możecie robić zdjęcia F jedenaście. No, ja już zrobiłem, później wam pokażę. Dobra. E, teraz wam się postaram pokazać e, zdjęcie. Poczekajcie. Ogólne. No, otwórz. Może gdzieś... O, zapisało mi się, więc tak to wygląda. E, tak wygląda zdjęcie nasze zrobione przed chwilą. Tak. No. Dobra, to wszystko. Siemanko.